Dzisiaj idziemy na wykopki.
Topinambur to słonecznik, który posiada jadalne podziemne bulwy. Pochodzi z Ameryki Północnej. W Polsce uprawiany jest od tysiąc siedemset trzydziestego roku, a najbardziej popularny był przed wojną na Śląsku. Dziś, po latach zapomnienia i wyparciu przez ziemniaka, powraca jako potrawa ekskluzywna, super zdrowa i niestety droga. Warto jednak wiedzieć, że dzięki swym bulwom i zdolnościom adaptacyjnym porównywalnym do perzu, bardzo szybko uciekł z upraw, zdziczał i dziś występuje pospolicie w całej Polsce. Wystarczy wyjść na suburbia i go pozbierać. Najłatwiej zlokalizować go we wrześniu, kiedy kwitnie. W okresie zbiorów, czyli od listopada do marca, nad ziemię wystają już tylko czarne, uschłe, ale wciąż bardzo charakterystyczne badyle. Rośnie w dużych grupach, więc w ciągu dziesięciu minut można nazbierać około pięć kilogramów bulw. W stanie dzikim występują obydwie polskie odmiany uprawne. Rubik o bulwach fioletowych oraz albik o bulwach białych. Z kilograma wykopanych przeze mnie bulw postanowiłem upiec babeczki. Topinambur dokładnie umyłem i ugotowałem do miękkości. Następnie zawartość każdej bulwy wycisnąłem niczym krem z tubki. Dodałem dwa żółtka i sól. Na patelni podsmażyłem cebulę i dodałem ją do ciasta. Całość doprawiłem ziołami prowansalskimi i dokładnie wymieszałem. Pozostało dodać mąkę i ubite białka, które dodadzą ciastu puszystości. Topinamburową masę przełożyłem do foremek i piekłem przez około czterdzieści minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni.
Trochę się zjarały. Mm. Fajne, chrupiące, w środku miękkie, dobrze wypieczone, zjarane. Ale dobre. Mm. Ale chyba najlepszy werdykt wydadzą inni ludzie.
Słuchajcie, naprawdę to jest w ogóle wybitne.
Magdo, czy smakuje ci babeczka?
Bardzo dobre, bardzo dobre. Polecam.
Widzę, że, że nawet spróbowałaś.
Yy, na wynos dla męża.
Jest smaczne.
Do czego No właśnie.
Co, co mi to
Wiesz, trochę przypomina te, te chlebki takie na słowiańskich.
Taki słonawy posmak. Trochę placek ziemniaczany.
Dobra, tylko, Dobra, tylko jeszcze raz, z czego ona jest?
Dobra babeczka.
Z topinamburu.
Jak wrażenia?
Dobra.
Coś więcej?
Ciekawy smak. No, co to, do czego to porównać?
Nie bardzo wiem, ale dobra.
No?
Teraz jak już wszystko zjedliśmy, było pyszne.
Teraz wyskrobujemy.
Było pyszne absolutnie.
Bo, bo naprawdę, bo liczyć...
Ja dałam tylko siedem złotych, <laughs> a tutaj co chwilę jem.
A ja koleżance podjadam, bo nic nie dałam.
No.